Siemanko, z tej strony Marcinie, nagrywamy kolejny odcinek w ramach Might and Magic Duel of Champions. Tym razem Yukiko na czarach. No zobaczymy, wiem, że nie jest to optymalna talia, bo pewnie są troszkę lepsze, ale to jest taka składana przeze mnie z tego, co mam. No jak to wygląda? Oczywiście bohaterka Yukiko. Zacznijmy od stworzeń może. Czyli tak, 4 rekiny, 1 feniks, 4 źródlane duchy, 4 wartowników kabuki, koralowa kapłanka, 4 koralowe kapłanki, 4 wojowników Shinji, 2 uwodzicielki kabuki, jedna Raja wybranka fal, Wanizame razy 3, kabuki tej razy 2, agitatorka kabuki razy 1, bo jedną mam, Mizukami, jedna Naga władczyni przypływów, Raja i Zefiria. Co tu można poprawić? No można poprawić sporo, powiem szczerze. No można tu się zastanawiać, co tutaj dorzucić. No mam jeszcze dwie uwodzicielki kabuki. Pytanie, czy jakoś może zrobimy tak, że zbalansujemy tutaj troszkę te, które są no, jednak niższe, z czymś takim, czyli po 3. Tu i tak jest dużo dropów za 3, zwróćcie uwagę. Co dalej? No tutaj oczywiście pojawia się pytanie, co z tymi dopałkami. Ja spróbuję je na razie grać, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czyli mam w sumie 5 dopałek takich wynikających z tego. No jedną agitatorkę kabuki, bo jedną mam. Jedną nagę, żeby mieć jeszcze gdzieś tutaj jedną fintę w razie potrzeby gdzieś tam w późniejszych turach do wykorzystania. Jest Raja, oczywiście jest Zefiria. Można było wrzucić jakiegoś takiego jednego koksa i zobaczyć, jak się będzie sprawdzał. On jest całkiem fajny, no ale na razie nie będziemy tak kombinować. Co do zaklęć, to tutaj oczywiście wrzuciłbym więcej lodowych meteorów, gdybym miał. Grałbym przynajmniej, myślę, 2. Ta aura mrozu dosyć dyskusyjna, zobaczymy, ale jest tylko jedna. Co do stworzeń, to tak naprawdę to jest magia wody, to jest magia wody, to jest magia wody, to jest magia wody, to też jest magia wody, o te już chyba nie, i jeszcze to też jest magia wody. Troszkę ich jest, także zostawiłbym, a nuż się przyda taka aura mrozu, chociaż powiem szczerze, wydawało mi się kiedyś, że to będzie świetne. Mówię, to jest po prostu najlepsze, co może być, jeszcze w połączeniu z fintami to po prostu będzie rządzić, ale jakoś nie widziałem talii, która by brylowała na tym. Ale od początku. Dwa razy lodowe kolce, 4 oczywiście gejzery, 3 błyskawice, 2 razy lodowa broń, aura mrozu, 1 gniew ojca niebo i 1 lodowy meteor. No co tutaj można dorzucić? Oczywiście jest kilkanaście rzeczy. Jest ten skupiony umysł, całkiem zresztą fajny. Mam jedną taką kartę.
No jest więcej kolców, są jakieś skorupy, jakiś lodowy pancerz, ale to chyba nic specjalnego. Z łańcucha piorunów zrezygnowałem. Znaczy słusznie zobaczymy. Mi się wydaje, że ludzie teraz tak stawiają dziwnie jednostki, że aż wszyscy się boją gejzera w tej chwili, więc gejzer rzadko się zdarza, żeby użyć optymalnie. Może powinienem grać, nie wiem, a mniej gejzerów grać też bez sensu. To jest bardzo fajne błogosławieństwo burzy, ale też chyba nie będziemy na razie zawracać sobie tym głowy. No to jest niestety troszkę drogie, ale plus 3 to jest świetna dopałka. Gdyby się udało coś takiego, nie wiem, czy można rzucić na Mizukami, ale gdyby się udało, pewnie można, to byłoby świetnie. Ten wiatr z ojczyzny taki removal, no ja mam błyskawicę, myślę, że ona będzie skuteczniejsza. Mało kto ma więcej punktów życia niż 6, więc wolę się pozbyć jednostki na stałe. Łutów szczęścia nie mam. To jest taka Yukiko bez łutów szczęścia. Ewentualnie mógłbym sobie wrzucić coś takiego, ale to szkoda mi tej karty. No i tutaj wrzuciłem dwa te budynki fontanna odnowy, czyli ilekroć stworzenie przy fontannie odnowy zginie na skutek obrażeń otrzymanych w walce, wraca do ręki właściciela. Ja mam nadzieję, że to będzie fajne draw. Fajnie byłoby to rzucić gdzieś tam w początkowej fazie i potem z tego korzystać, no ale zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. Ok, zagramy sobie z dwa meczyki. Powiem szczerze, tą Yukiko mi się gra czasami bardzo fajnie, ale ostatnio mało grywam, więc troszkę... O, to jest ta na czarach. Więc wydaje mi się, że ona w tej chwili mogę mieć troszkę problemu, żeby pograć. Muszę kiedyś złożyć wreszcie to do ładowania, bo tu cała masa tego wisi. No i zobaczymy, na kogo tam wpadniemy. Na Cat. No to nie jest dobra wiadomość. Cat zawsze mocna. Drugi gracz. No, ciekawa ręka. Zostawimy sobie taką śmieszną rękę. I zobaczymy, co się uda tutaj spuszować przeciwnika. Mam nadzieję, że teraz będą wyższe karty wpadały. I coś z tego może być. No już nie jest najgorzej. Czyli tak, dobustujemy sobie piąchę. Zagramy takiego naszego łucznika, nie będziemy na razie blokować tego damage'u. No i zobaczymy, co z tego wyniknie. Jest pani Harpia, co mnie zresztą bardzo cieszy. Też, że za chwilkę coś postawię do pierwszego rzędu. Za 3. No w sumie most pewnie nie zużyje tych dwóch jednostek na most. Niezdolność do ataku. A w sumie pójdziemy sobie w taki rush.
Dodamy piąchy, żeby móc ewentualnie dopalić jednostki za pomocą Wanizamy, gdyby się taka konieczność tutaj przydarzyła. Mamy w razie czego dwa blokery takie, czyli te dwie uwodzicielki. No i wpadła na ręce Zefiria, to jest bardzo dobra wiadomość. Będzie trzeba tylko levelować magię. No teraz przydałyby się jakieś czary masowe, no jest cała masa tego. Bo boję się, że rojem insektów będzie mi czyścił stół. W tym momencie mógłby tutaj troszkę mi krwi napsuć, bo zobaczcie, jakby zagrał rój insektów, niszczy mi dwie jednostki w zasadzie. No ale sam też zostaje bez jednostek, ja zostaję z jedną jednostką, więc chyba jeszcze tego nie zagra, ale właśnie. Z tym szamanem już może być trochę gorzej. Ale proszę, mam gejzer. Tylko teraz tak. Mogę albo levelować i iść na Wanizamę. Ile mu wtedy wbije damage'u? Całkiem ładnie. Tutaj mu wbije 2, tu mu wbije 3, to razem 5. I tutaj wbiję 3 punkty damage'u w bohatera. I będę miał Wanizamę na stole dodatkowo. No ale do gejzeru jeszcze będzie trochę daleko. Albo mogę go przytrzymać i zabronić mu atakować. Pójdziemy w tego Wanizamę. Przydałaby się finta, zobaczcie. I tu zaatakujemy, póki mamy taką możliwość. A niech się boostuje. Mam nadzieję, że już się mocno nie zboostuje, a że będę w stanie ich troszkę skontrować tym rojem. No teraz już gejzerem. No teraz kurczę, trzeba już się modlić o to, żeby jak najszybciej to wpadło. Chyba że on przesunie swoją jednostkę, ale nie ma gdzie. Pewnie zaatakuje, to by było nie najgorsze. Mamy strzelca, więc jak go nie wykończy, to powinniśmy wykończyć tego szamana krwawego pazura. O, chyba tak. Chyba że ma gdzieś tam rozdzielacza? Nie ma. Rój insektów. Dammit. No i teraz się zaczyna rozkminianie, co teraz zrobić, bo szkoda troszkę umiejki tej jednostki. Więc zrobimy tak. Zagramy sobie to. Zagramy coś takiego. Wbijemy damage. Zagramy to. Żeby nam nie zrzucił mostem czasami. No i zobaczymy. Gdybym miał drugi rój insektów i chciałbym je teraz skontrować, no to w zasadzie trochę mnie skontruje, ale nie jakoś specjalnie mocno. Zniszczy mi jedną jednostkę. Ciekawe, czy coś takiego działa na te jednostki unikatowe. Pewnie nie. Nigdy tego nie sprawdzałem. A może? <laughs> To byłoby śmieszna sprawa, naprawdę, gdyby ona wracała, bo wtedy mogę tą swoją Zefirię postawić w to miejsce. Chociaż w sumie może zrobiłem źle, bo nie wystawiłem tego w jednej linii. Troszkę bym to dobustował. 6 punktów damage'u w linii. To byłoby coś.
Fajnie, bo mogę tutaj ewentualnie grać Gejzer już w następnej turze, ale chyba będę powoli chapał karty, bo powiem wam szczerze, że coś mi ich brakuje. Przeciwnik ma troszkę więcej. Proszę, jest ta Zefira niezbyt ciekawa. Z odpornością na magię dodatkowo. Ale tak, możemy sobie zagrać to, zblokujemy ją na turę i wbijemy jej damage. Takie fajne rozwiązanie. I moglibyśmy jeszcze dobrać chyba kartę, chyba że pójdziemy w ten gejzer. No gejzer bez sensu na tą Zefirię. A to? No nie wiem, czy to by zadziałało, żebym wiedział, że to zadziała, to zagrałbym gejzer i w ten sposób to zagrał. Dobra, to na pewno coś takiego. Tu coś takiego. A, no tak, magiczne. Magiczne. Dammit. Dobierzemy kartę, kolejna ta. No nieciekawie ta tura wygląda. Zobaczymy, co on za te 6 może zagrać. Nieciekawie, ponieważ te stwory będą wbijać po jeden punkt damage'u, a z odwetu nic. Więc to nie jest za dobra wiadomość, trzeba je będzie przesuwać w następnej turze. Ale jak je skutecznie przesunę, nie byłoby najgorzej, chociaż domyślam się, że on gdzieś tam może mieć ten rój insektów. Nie najgorzej to wygląda. Co mi wpadnie? Lodowa broń mi wpadnie. Pójdziemy już w magię, żeby się tego pozbyć jak najszybciej się da. Teraz tak, mam 7. Zagramy to tak. To zabijemy. To przesuniemy tutaj.
Tu wbijemy kolejny damage. Powolutku, ale już ma tylko 3 punkty, to jest do zbicia. Tym bardziej, że są dopałki tutaj na ręce. No i w zasadzie tyle. I zobaczymy, co on sobie z tym zrobi. I może nią ciągle atakować, więc wątpię, żeby grał insektów, to wtedy wbije jeden damage i ja będę w stanie mu zabić tą jednostkę. A właśnie. Chciałoby się atakować. W następnej turze prawdopodobnie pójdzie moja Zephyria na szamana, krwawego węża, który ma węża w kieszeni. <laughs> Nie wiem, czy wiecie, nowy dodatek będzie już troszkę osłabiał tą jednostkę. Dlaczego? No będzie powodował, że ten jeden punkt obrażeń, który w tej chwili taki szaman nakłada w momencie, kiedy dostaje jeden licznik krwiożerczości na dany rząd, na jednostki w danym rzędzie, no to będzie się liczył tylko jednokrotnie, czyli no nawet jeżeli zabijemy 3 jednostki, to i tak tylko jeden punkt damage'u wpadnie. No to powoduje, że szaman już nie będzie używany jako taka jednostka, która będzie mogła zerować cały stół. Ja powiem szczerze, wątpię, żeby on miał insektów na ręce, bo gdyby miał insektów, to chyba zagrałby tą jednostkę gdzieś tutaj, żeby wykorzystać właśnie te liczniki. No i proszę, Zephyria. Kogo ona mi odeśle? Czyżby Wanizamę? No bez sensu. Tą jednostkę? Czemu nie? Fajnie było, jakby postawił tą Zephyrię tutaj, to dopaliłbym swojego Wanizamę nawet. Co przestawi? Tego tutaj. Holender. To nie fajnie. Dobra runda w jego wykonaniu. A ja znowu jakiś beznadziejny draw. A i teraz pytanie, no mogę mu oczywiście tą Zephyrią cofnąć tego koksa. Zostanie mi 2 punkty, no i wystawić jakiegoś swojego strzelca. Nie jest to najgorsze chyba. Wbijać damage. Wbijmy ten damage. Stawimy go na 7. I zagrajmy coś takiego, żeby go zachęcić do wykorzystania mostu. <laughs> Gdyby mi rzucił most na Zephyrię, to byłbym bardzo, bardzo ucieszony. No chyba, że rzuci, no ale w sumie rzuci też na swoją, więc nie straci na tym. Ten budynek na razie troszkę się nie przydaje.
Mam gejzer, więc jeżeli zostawi to w tym miejscu, to rzucam gejzer na tą Zefirię. On pewnie przestawi ją, bo on gdzieś tam zaatakuje jakiegoś takiego nuba typu tego. No tak czy inaczej, może coś się uda, jest dopałka. Zobaczmy, ile mi jest potrzeba w tej chwili wbić. 7 punktów, czyli tu mam 4 i dopałkę. Czyli no no mam jeszcze tam sporo fint w talii. Kto wie. To levelowanie tutaj nie jest najlepsze, zwróćcie uwagę. No niestety tak w tej chwili gram, ale no te 2 punkty przeznaczenia w ogóle się nie przydają. O, czyżby atakował? To by nie było najgorsze. Gdyby zaatakował, to bardzo bym się cieszył. Dostałby 2 z odwetu, dobiłbym go wartownikiem i gejzerem. Rozdał chyżość, przesunie. Dziad. No i co tam wystawi ciekawe? Pewnie znowu tego szamana. A nie zaatakował. Insektów. Nikogo nie zabił. No i teraz. No nie najgorzej to zrobił, powiem szczerze. Ja mam 5 punktów do wbicia i musiałbym się tylko pozbyć tego zioma. To jest do zrobienia. 3 i 4. Jeżeli nic nie zagra, no to wygląda to, że wygrałem. <laughs> W tym ciężkim meczu. Aj! Niestety. Pozbył się tej jednostki. A nie dobrze. 2. <laughs> No nie mogę. 6, 8. No to <laughs> GG. No ale tak jak widzicie, miałbym jeszcze możliwości się bronić. Mógłbym na przykład grać gejzer, prawda, tutaj na tą jednostkę. Następnie uwodzicielkę tutaj. No i dalej wbijać damage, ale w takiej sytuacji dopałka do 5 i teraz on jeszcze nie wie. Ahaha. <laughs> Przykro mi, kolego. Tym razem Cat okazała się niewystarczająca. To co, jeszcze jeden szybki meczyk. Miejmy nadzieję, że szybki. Prawie 40 level już biłem. Oh yeah. Fucking yeah. 1500 w rankingu. No ta Yukiko widzieliście, troszkę dużo niskich stworów dostałem, mało czarów. Ach, nie wiem, ten budynek też się niespecjalnie sprawdził. Zobaczymy, jak jeszcze raz się nie sprawdzi, to chyba go wywalę. Zresztą on jest fajny czasami, tylko że na jego się opłaca rzucać, jak wiemy, że coś tam w danym momencie zginie. Ja akurat miałem taką rundę, że no nie miałem co z nim zrobić, prawda?
Dlatego też go rzuciłem. Cała masa ostatnio tych Zephyri, których strasznie ciężko czarami gdzieś rozjechać. Zobaczcie, kiedyś jak się grało, to nie było momentu, żeby nie trafić na nekro. Po prostu nekro, na nekro, na nekro, na nekro. No a w tej chwili można powiedzieć, że strasznie ciężko wpaść na nekro. Cały czas gram na twierdzę. Ja z tych kilku meczy, które grałem chyba 6 czy 7 ostatnio, to wydaje mi się, że przynajmniej z 4 grałem na twierdzę. Nekro na pewno nie było ani razu grane. Gdzieś tam jeszcze świątynia się zdarzyła chyba. Nic poza tym. Gracze są teraz tacy mega pazerni, grają tylko najlepszymi taliami, tak mi się przynajmniej tutaj ostatnio wydaje. Każdy poluje tylko właśnie na te najskuteczniejsze. O, z jakiejś tam z jednej strony to nie dziwi, z drugiej strony no troszkę już jest nudzące. Zobaczymy, jak zbalansuje to wszystko nowy dodatek. No proszę, Kieran. Wbrew pozorom to nie musi być wcale łatwy mecz, powiem wam szczerze. Ale wreszcie taka dosyć ciekawa ręka, jak najbardziej zostawiamy. Jest wreszcie finta, no są 3 finty, nawet w sumie 4 w deku. Przez ostatnie gry nic tam się nie trafiło. To gramy pana takiego. Gramy coś takiego. Mamy wojownika Shinji wreszcie, jakiś zakaz atakowania, są lodowe kolce. No powiem szczerze, bardzo fajna ręka. Jest dopałka, jeszcze wpadła. Elegancko. Chyba nie jest najgorzej ułożona ta talia, bo jakoś te dropy do siebie pasują. Ostatnim czasem. Dobra, czyli tak. Zagrajmy sobie coś takiego. Tutaj zagramy coś takiego. Pójdziemy sobie w co? Pójdziemy sobie tutaj i go troszkę tak skonfundujemy, bo on teraz nie wie, co my tutaj możemy mieć. On ma znowu garnizon i będzie tutaj stokował. Ale spoczko. To mnie specjalnie nie boli. Gdyż albowiem iż mogę ci to łatwo zabić. Proszę bardzo. Mogę ci wbić 2 punkty damage'u. No i teraz tak, co tutaj grać? Chyba zagramy tego wojownika Shinji, bo to jest fajna opcja. Oczywiście to miejsce było szykowane dla kogoś innego, dla tego zioma. No ale mówi się trudno. Jakby chciał stokować sobie tą jednostkę, to się trochę chłopak zdziwi. Co tu ma Kieran za szkoły magii? Jakieś takie dziwne. Ma Prima i ma światła. Tych się raczej specjalnie nie boję. Boję się przede wszystkim gejzerów i tego typu diabelstw. Dobrał kartę. To jest dobry znak.
Albo nisko leveluje. Spoczko foczko, jak to się mówi. Gdyż mój gejzer już czeka właśnie dokładnie na takie rozstawienie jednostek. Mam dwa, więc spokojnie. Tylko teraz pytanie, czy gejzer, czy może lepiej grać sobie coś takiego? Tu w sumie mógłbym też zabić dwie jednostki. A to mógłbym nadkruszyć. To jest pytanie. Zagramy lodowe kolce. A tu zrobimy miejsce na Wanizamę. I wywalimy mu z cmentarza tego zioma. On wprawdzie ma dużo więcej kart i z tym się trzeba liczyć, że będzie miał dużo więcej kart, ale zobaczcie, że troszkę damage'u już mu wbiliśmy. Są finty na ręce, jest dopałka, jest zakaz atakowania. Boję się, że zaraz wystawię jakiegoś grubego koksiura, z którym będę się musiał troszkę męczyć. Ale stokuję. No problem. Może sobie stokować. Tak to przynajmniej mi się wydaje. <laughs> Przestawił. No to tutaj zaraz pójdzie gejzer w to miejsce i tych dwóch jednostek nie będzie. Mam jeszcze błyskawice, więc tak. 5. Nie za fajnie, wam powiem. Bo tak, jak zagram dopałkę, to zabiję tego, ale tych nie pozabijam. Finta, czy coś mi tutaj da finta? Chyba niekoniecznie. Dobra, pójdziemy w tą stronę. Zagramy tego zioma. Tego mu ubijemy dziada. Tutaj też zaatakujemy i tutaj też zaatakujemy. Dlaczego? Bo gdyby się okazało, że ma jakiś czar, czym mi zdejmie tego zioma za 3 punkty, to wolę przynajmniej go rozbić na tyle, żeby w każdej chwili móc gejzerem wykończyć te dwie jednostki. Tak chyba w następnej turze zrobimy i to w zasadzie nawet jeżeli stracę, wtedy uderzyłbym w tą jednostkę. Tutaj specjalnie zaatakowałem, żeby... Bo zobaczcie, gdybym tutaj dziabnął gejzerem go, no to i tak ta jednostka dostaje ten właśnie splash z tego gejzeru, no i w zasadzie ginie, więc wolałem wbić ten damage Ona miała tam 2 punkty życia, więc no można było czekać, ale to bez sensu. A tu mam całkiem fajne dwie dopalone jednostki. No on cały czas korzysta z tych tutaj stoków. Ale to jest następna runda, to jest numer 6, ja będę miał 2 gejzery. Więc wydaje mi się, że go tu troszkę zaskoczę. Tutaj w sumie on mnie troszkę na razie zaskoczył. Dużo kart ma dziad. Ale ustawił mi idealnie pod gejzer karty i to było grzechem nie skorzystać z tego. Tego też zabijemy. Tak, tu wbijemy damage. A i proszę, i pan Kieran się poddał. Nie dziwię się, bo miałem jeszcze całkiem fajną rękę. Zobaczcie, tam była błyskawica, gejzer, dwie finty, jeszcze jeden wojownik Shinji. No tak jak widzieliście, talia całkiem spoko. Mam nadzieję, że komuś się spodoba, może ktoś wykorzysta. Na pewno tutaj jeszcze coś można pomyśleć o jakichś zmianach. Przede wszystkim te wyższe karty, ale te niższe sobie radzą całkiem, całkiem fajnie. Dzięki za dzisiaj. To był Marcinie. Trzymajcie się i siemanko.